Cześć, witam Was na moim kanale. Mam nadzieję, że wczorajszy film Wam się podobał. Dzisiaj będzie również film o pomidorach, a mianowicie co zrobić, żeby pomidory zaczęły dojrzewać, żeby chciały dojrzewać i żeby dojrzewały jak najlepiej, żeby zdążyły dojrzeć przed przymrozkami, przed pierwszymi chłodami. Tak więc, po pierwsze, o czym musimy pamiętać, to zbiór dojrzałych pomidorów. I może się to wydawać oczywiste, może się to wydawać dziwne, ale tak jest. Spójrzcie, ja swoje pomidory z racji tego, że chcę, żeby one mi dojrzewały na krzakach, zostawiam dość długo. Spójrzcie. Te większość osób by już zrywała. Dla mnie one są jeszcze niedojrzałe, jeszcze są za mało czerwone i je zostawiam. I w takim przypadku wszystko byłoby dobrze, tylko że te pomidory blokują dojrzewanie tych u góry. Tak? Spójrzcie, ja ten pomidor w ogóle puściłem pod sufitem w bok. Już mam jedno grono dodatkowe, tu już są kwiaty, z których też będzie ładne grono. Tak więc widzicie, ja się nie śpieszyłem z ogłowianiem pomidorów i na razie jeszcze tego nie będę robił. Ale jeśli macie problem, ponieważ ten rok jest dość trudny i problemów właśnie z dojrzewaniem pomidorów jest dużo, to możecie zastosować kilka prostych sposobów, ażeby ten proces przyspieszyć. I po pierwsze, usuwanie takich pomidorów. Usuwanie, zerwanie i położenie ich na parapecie gdziekolwiek, żeby one sobie dojrzały. Ja od razu mówię, tego nie robię, ale jest to jeden ze sposobów. Drugi to obrywanie liści. Obrywanie liści, ale wiadomo, nie wszystkich, nie wiadomo jak dużo. Tego jeszcze muszę zostawić. Tak, tego muszę zostawić, bo zobaczcie, tu jest jeszcze masę pomidorków małych. Tego nawet też na razie zostawię, bo jak usunę ten, bo ten już jest do zerwania, ten prawie, to może ten zacznie wyrosnąć szybko. Ale jakbyście chcieli usuwać liście, no to tradycyjnie po jednym, po dwa maksymalnie na dobę, żeby pomidorom nie zaszkodzić. I wiadomo, wyrzucamy nie na kompost, tylko do odpadów bio. A więc kolejnym sposobem to jest odkrywanie pomidorów na działanie światła słonecznego. Trzeci sposób to jest ogławianie. Ale ja z racji tego, że u siebie jeszcze mam ogłowione tylko dwa pomidory i to jeszcze przez przypadek, bo zobaczcie, tego chciałem skierować tak w bok jak tego, ale za mocno go nagiąłem i mi on pękł. I tego mam ogłowionego. No i nawet się ogłowił tak jak powinien, bo jest za drugim liściem. Mógłby być za trzecim, no ale to już nie było zależne ode mnie. Spójrzcie, tu mamy ostatnie grono takie ładne pomidorków. I jeszcze jeden, który ogłowiłem, to ten. Bo go już nie miałem gdzie poprowadzić. A spójrzcie, on ma na dole jeszcze tyle pomidorów, żeby dojrzały. Tu ma dość duże grono. Spójrzcie, jakie byki tutaj są do wykarmienia. Tak. Tutaj jest trochę mniejsze, tutaj jest też takie małe grono. I ja tego pomidora ogłowiłem. Dzięki temu po prostu te pomidory zaczną mi szybko dojrzewać na tym krzaku, ponieważ pomidor będzie chciał, żeby owoce jak najszybciej dojrzały i żeby mógł on przetrwać gatunek. Ogłowiłem jeszcze jeden pomidor, bo zobaczcie, ten jest taki lichy i on mu daje, że on zbyt długo już nie pociągnie. On w ogóle jest taki wiotki i na razie go ogłowiłem, tak, ale za chwilę podejrzewam, że go całkowicie wyrzucę, jak tego, co tutaj rósł, a pomidory po prostu zerwę i będą do zjedzenia. Można oczywiście zastosować również nawozy potasowe. Potasowe z krzemem, żeby te pomidorki jak najszybciej dojrzały. Wiadomo, teraz pomidor potrzebuje dużo potasu. Dzięki temu będzie ładnie dojrzewał. Także można stosować gnojówkę z wrotycza, ze skórek banana. Są też gotowe takie mikstury do prowokowania dojrzewania, ale ja ich nie używałem. Nie wiem, jak one działają, dlatego też nie będę się na ich temat wypowiadał. Ja to, wiecie, lubię, żeby <clears throat> natura zrobiła swoją robotę. Spójrzcie, tu są takie małe pomidorki. Niestety mi się to grono przełamało i one już nie podrosną, ale na pewno za jakiś czas będą dojrzewać. Tak więc w tym filmie chciałem Wam właśnie powiedzieć o tym, jak sprowokować pomidory do dojrzewania lepszego. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to tradycyjnie zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam oczywiście do obejrzenia innych filmów na moim kanale. <clears throat> Zapraszam również do dzielenia się wiedzą i zapraszam na następne filmy. Na razie, cześć.